Kajetan, co za dzień! Jesteś na drugiej pozycji w klasyfikacji W R C dwa Challenger, dosyć blisko za samym Pajarim. Opowiadaj, jak było?
Dobrze. <laughs> Dobry piątek za nami. W zasadzie bez żadnych trudności. Podejmowaliśmy troszkę więcej ryzyka niż zawsze, bo, bo jednak jesteśmy przed polskimi fanami, przed polską publicznością w takim dużym wymiarze. W R C wróciło do Polski, więc no przyznam, że przez to też moja prawa noga na gazie jest cięższa. Trochę mniej kalkuluję, aczkolwiek no, to też procentuje. Jesteśmy na drugim miejscu, kilka sekund straty do przyszłego mistrza świata i obecnego mistrza świata Sama Pajariego. Fantastyczna sprawa. Mam przyjemność z jazdy, tak jak wczoraj podczas testów, więc no, długi dzień za nami. Już zachodzi słońce, byliśmy w samochodzie jakieś czternaście godzin, na pewno trzynaście, więc wymagający temat przy takiej wysokiej temperaturze, ale opłacało się. Fajnie, dużo kibiców, mnóstwo kibiców. Niestety czasami stoją w niebezpiecznych miejscach, przez co zostały odwołane dwa odcinki specjalne. Apelowaliśmy wielokrotnie, ale jestem w stanie ich zrozumieć, że chcą poczuć te emocje jak najbardziej. Natomiast no, rajd Polski jest specyficznym rajdem, należy do tych bardzo szybkich, więc wtedy, kiedy rajdówka wypada z drogi, to z reguły też trafia daleko od drogi. Więc jest to bardzo niebezpieczne, trzeba tą wyobraźnią jeszcze bardziej, że tak powiem, operować. Mówię tutaj o kibicach. Rozumiem i dziękuję bardzo kibicom, że są z nami, że nas dopingują. To bardzo mocno mnie niesie, moje serce bije szybciej tu na przykład na torze, czy w ogóle wokół odcinków specjalnych, ale, ale też jest mi miło wtedy, kiedy nieodwoływane są odcinki specjalne, bo przez, przez to, że stoicie czasami zbyt blisko drogi, ja nie mogę dawać wam frajdy z jazdy, ponieważ są odwoływane odcinki. Także myślę, że w sobotę i w niedzielę będzie lepiej pod tym względem, że będziemy wszyscy mogli się cieszyć. Oczywiście długi rajd jeszcze przed nami, wszystko może się wydarzyć, ale ja cieszę się piątuniem. Piątunie był dla nas dobry. Zobaczymy jak w sobotę.
Dzięki wielkie i dołączamy się również do apelu o bezpieczeństwo na odcinkach. Dzięki wielkie, Kajto.
Dzięki. Siema.
Miko, długi, ciężki dzień na ORLEN osiemdziesiątym Rajdzie Polski. Jak oceniasz swoją postawę?
No, dzień był wymagający przede wszystkim pod kątem temperatur, ponieważ faktycznie od samego rana było około trzydziestu stopni na zewnątrz, więc w rajdówce mogło dochodzić pewnie do pięćdziesięciu stopni. Dzień rozpoczęliśmy od bardzo wymagającej próby dwudziestodziewięciokilometrowej Stańczyki. Wydaje mi się, że pojechałem to otwarcie rajdu zbyt defensywnie, co zresztą niestety powtórzyłem drugiej pętli na tym O S-ie, ponieważ wydawało mi się, że to ryzyko kapcia wystąpi, natomiast myślę, że Te założenia były no, zbyt obronne, za mało ofensywne, żeby liczyć się tutaj w stawce i tam zanotowaliśmy kilka, kilkanaście sekund straty. Z drugiej strony odcinki Olecko i Wieliczki już nam bardzo odpowiadały i tam zanotowaliśmy naprawdę dobre czasy. Tym bardziej szkoda, że były odwołane z tej perspektywy. Teraz na zakończenie dnia Mikołajki Arena. Cieszę się, że wygraliśmy ten odcinek w klasyfikacji generalnej W R C dwa, przez co też awansowaliśmy na ósme miejsce po tym dniu. Natomiast bodajże trzynastu zawodników jedzie w tej chwili w pół sekundy na kilometrze, więc ta rywalizacja jest otwarta i dopiero się rozpoczyna. Jutro przed nami najdłuższy dzień. Ja mam głód jazdy, wydaje mi się, że dzisiaj nie pokazałem się z takiej strony, jakbym chciał, więc mam, mam sportową motywację, żeby, żeby jutro przycisnąć. Teraz pora się wyspać i, e, i z uśmiechem na twarzy ruszyć do najdłuższego etapu rajdu Polski, czyli, czyli sobotniego.
Skoro dzisiaj było defensywnie, to jutro możemy spodziewać się agresywnego podejścia na trasie.
Co najmniej neutralno-ofensywnego, a, a, a jeżeli, jeżeli jeszcze podsumowujemy ten dzień, to chylę czoła przed Kajetanem i Maćkiem, którzy absolutnie pokazali się ze wspaniałej strony. Nie chodzi tylko o to drugie miejsce po dniu, ale to tempo na odcinkach, zwycięstwa O S-owe. Uwierzcie mi, to jest trudno, bo to są mistrzostwa świata i ci zawodnicy potrafią jeździć samochodami, a Kajetan z Maćkiem dzisiaj przewodzili, jeżeli chodzi o tempo, także wielkie brawa dla nich.
Maciej, długi dzień na ORLEN osiemdziesiątym Rajdzie Polski. Dawno cię i Michała Sołowowa tutaj nie było, więc jak się czujecie?
No, generalnie bardzo fajnie, trochę zmęczeni, bo faktycznie ten dzień był długi, dużo, dużo jeżdżenia. Szkoda dwóch odwołanych O S-ów i jeszcze raz wielka prośba, słuchajcie, ten rajd jest również dla was, nie róbcie tych głupot, pilnujcie się nawzajem, nie odwołujmy O S-ów przez to, że paru kretynów pijanych wychodzi na drogę, no nie róbmy tego, to jest straszne. My tu przyjechaliśmy jeździć, tak? Dwa O S-y dzisiaj nie poszły, bez sensu zupełnie. Również kibice byli rozczarowani, przecież przyjechali to zobaczyć. Nie wolno nam tego robić. To jest największa głupota, jaką można, jaką można zrobić.
A przechodząc może do pozytywów, czyli samej jazdy.
Dobra, a, a pozytywów. To też jest, wiesz co, bardzo fajny rajd, bardzo fajny dzień, e, piękna pogoda. Trochę nam się popsuło na początku, ponieważ na, po sześciu kilometrach pierwszego O S-u, trzydziestokilometrowego, złapaliśmy kapcia. Musieliśmy stanąć, go zmienić, e, niestety. No i to wybiło nas z rytmu. Ten pierwszy O S poszedł całkowicie do kitu, potem następny tak sobie, następny był odwołany, potem tak sobie, więc tak naprawdę nie jest łatwo. Dochodzimy do wniosku, że nie było nas tu te dziesięć lat, te drogi zapomnie-, zapomnieliśmy kompletnie, jak one wyglądają. Trochę też nie jeździliśmy na szutrze od bardzo dawna. Trochę wszystko dzieje się w innym tempie niż, niż, niż dzieje się to na śniegu. Jest, jest trudno, ale tak naprawdę przyjechaliśmy po to, żeby było trudno, żeby było fajnie, żeby była, żeby były emocje.
Irek, długi dzień za tobą i Jarosławem Kołtunem. Pojawiacie się na różnych rajdach. Jak rajd Polski, tegoroczny rajd Polski prezentuje się na tle innych, gdzie jeździcie po świecie?
Inaczej, drogi są fantastyczne, natomiast no troszkę, kurczę, ta organizacja mogłaby być lepsza jednak, bo mamy popuszczane dojazdówki razem z kibicami, ciężko się jedzie, mało jest czasu, jakby to są drobne rzeczy, tak? No ale jednak to są takie uciążliwości, no. No i to oczywiście, kurczę, odległości między tymi odcinkami, tak? No bo czy teraz powrót sto piętnaście kilometrów, jutro powrót sto trzydzieści pięć znowu dwa razy, także no jest to, jest to, jest to kawał jakby takiego, kawał jazdy, ale taki zupełnie niepotrzebny, no można by tą energię gdzie indziej spożytkować, no.
A z pozytywów e, masz jakieś po, po tym dniu?
Nie no, trasy są super jakby, tak? Bardzo szybkie, e, przeplatające się z takimi naprawdę technicznymi fragmentami, gdzie, gdzie trzeba naprawdę trzymać gaz i po prostu wierzyć w to, że wszystko, wszystko zadziała, więc mam nadzieję, że będziemy dalej jakby w W R C i będziemy, a my jakby przez to, że ciągle jeździmy, no to będziemy mieć jakby z tego rodzaju plusy, tak?
Jak się sprawuje nowa Skoda? Wiele lat w Fordzie, teraz przesiadka do Fabii. Ty zauważyłeś jakieś różnice?
Znaczy różnica jest no, duża jakby i w samochodzie jakby, w, w każdym aspekcie tego auta, tak? No my w tej Fieście jakby już wiedzieliśmy wszystko, jakby potra-, pewnie przeginaliśmy momentami, ale wszystko dla nas było jakby takie naturalne, tak? No a tutaj się uczymy, no. Na Warmińskim chcieliśmy za szybko i, i wiadomo jak się skończyło, tak? Także teraz step by step po prostu do przodu i mam nadzieję, że na koniec rajdu to tempo nasze już będzie takie, jak powinno być.
Widzimy ślady walki, tak więc to był intensywny dzień. Jak przebiega ten pierwszy dzień na ORLEN osiemdziesiątym Rajdzie Polski?
No, był naprawdę intensywny, było kilka przygód, jak widać po aucie. Natomiast jakoś wybrnęliśmy z tego, jedziemy dalej, jesteśmy szczęśliwi, dobrze się bawimy, to jest najważniejsze. Jesteśmy bardzo zmęczeni, po prostu cały dzień od rana do nocy, bo no bardzo, bardzo ciężko. Nie jestem przyzwyczajony, ponieważ pierwszy raz na takiej imprezie, ale szczęśliwy, bo chciałem, żeby tak było i na pewno będę tutaj wracał.
Co jest e, najpiękniejszym aspektem tego dnia? To był długi dzień, wiele przygód, ale jest jak coś, co ci się najbardziej spodobało?
Najpiękniejszy według mojej oceny był ten, ten, ten O S Wieliczki. O S Wieliczki mi się bardzo podobał, naprawdę przepiękny, wszystko to, co trzeba w tego typu O S-ach i długie, piękne, proste przez pola szerokie i również dużo krętych w lasach, takich pięknych dróg, także ja jestem bardzo zadowolony, Wieliczki mi się podobały i no, tak jak, tak jak widać, jechali, dojechaliśmy na metę szczęśliwie i ruszamy jutro od samego rana.
Kuba, długi, intensywny dzień, ale prowadzisz w kategorii W R C trzy po pierwszym dniu ORLEN osiemdziesiątego Rajdu Polski. Jak było?
Było dobrze, myślę, że zrobiliśmy super robotę. Pojechaliśmy szybko już na pierwszej pętli, na drugiej również, chociaż mieliśmy lekkie problemy z samochodem na tych najdłuższych stańczykach. Tam myślę, straciliśmy trochę czasu.
Naprawdę super dzień i, no i chciałbym, żeby jutrzejszy wyglądał podobnie. Uważam, że mamy prędkość i, i, i ją pokazaliśmy dzisiaj właśnie, właśnie na trasach.
Co było takim najlepszym punktem tego mijającego dnia?
E, jeśli chodzi o odcinki, myślę, że odcinek Wieliczki. E, jechało nam się bardzo dobrze, znałem go z zeszłego roku, jak, jak był e, w rajdzie Mistrzostw Europy, także wiedziałem, gdzie jestem i to naprawdę pomogło i, i pojechało się naprawdę super.
Jak ważne byłoby zwycięstwo w rajdzie Polski?
No oczywiście, ba- to byłoby, byłoby świetne, ale przed nami jeszcze kawał rajdu, e, ponad e, no, niecałe dwieście kilometrów, także za wcześnie, żeby o tym w ogóle mówić, ale e, robimy swoje do przodu.
Marek, długi dzień na ORLEN osiemdziesiątym Rajdzie Polski. Jesteś zadowolony ze swojej postawy?
Długi dzień, owszem, tak. No jestem tutaj, więc jestem <laughs> zadowolony zdecydowanie. E, wiadomo, no tempo tutaj do chłopaków, no to troszeczkę odstaje. No ale jadę, jadę co mogę, e, bawię się świetnie i wydaje mi się, że o to w rajdach też chodzi, więc e, jestem tutaj dokładnie po to i to właśnie robię.
Co jest wyjątkowego w rajdzie Polski dla ciebie jako Polaka? Co jest takim największym powodem do dumy z tego rajdu?
No myślę, że super jest atmosfera właśnie tych wszystkich kibiców, którzy widzą, że jadę w naszych barwach, no i ewidentnie czuję to wsparcie, tak, i wszyscy, no naprawdę, kurczę, wszyscy, jest tyle ludzi, wszyscy mi tutaj machają, zawsze wszyscy krzyczą i nie no, jest to naprawdę bardzo takie e, unoszące.
Paweł, to był ważny dzień z całą pewnością. Jak ważny był to dla ciebie?
Ech, ważny? <laughs> Tak jak nazwisko sugeruje. E, słuchajcie, plan był taki, żeby przejechać ten dzień, zobaczyć w ogóle, gdzie jesteśmy z naszą jazdą, e, gdzie się lokujemy w stawce. Wszystko było zgodnie z planem do drugiego przejazdu e, Stańczyk, gdzie żeśmy popełnili drobny błąd. Wyszliśmy z nitki, niestety samochód obróciło, lekka przygoda w rowie. Wyciągali nas kibice, wyjechaliśmy, więc, ale straciliśmy tam ze trzy cztery minuty, później drugi postój, bo myślałem, że mamy kapcia, więc no niestety na tych Stańczykach, że tak powiem, uciekł nam cały czas, który tam w ciągu dnia zrobiliśmy. Na Wieliczkach bardzo fajnie nam się jechało, tak samo na, na dobrze mówię, na Olecku. No i co, no plan wykonany, jesteśmy dzisiaj tutaj na koniec dnia, więc to był plan. E, jutro zobaczymy, jutro wydaje mi się, że będzie dzień trochę lżejszy, trochę mniej dojazdówek, trochę mniej męczący. E, i nie będzie tych Stańczyków, których się okrutnie bałem, no i niestety, które mnie pokonały dzisiaj w pewnym momencie, także tak to wygląda.
Co najbardziej zapamiętasz z tego dnia na rajdzie polskim?
E, z tego dnia najbardziej zapamiętam odcinek Stańczyki z uwagi na kolejne, jakie tam były i stan nawierzchni. Także dla mnie to było coś niesamowic- niesamowitego jechać w takim, że tak powiem, e, głębokim torze po tych wórcach. Nie doświadczyłem tego nigdy wcześniej, także to mi utkwiło. Oczywiście to była dla mnie szkoła. Także też pozytywnie, pozytywny, że tak powiem, rezultat z tego doświadczenia będzie.
Hubert, e, debiut e, na ORLEN osiemdziesiątym Rajdzie Polski w takim e, samochodzie. Jak się czujesz po tym dniu?
No, na pewno dzień był bardzo długi, dużo kilometrów O S-owych, jak i dojazdówek. E, Pierwsza dojazdówka sto trzydzieści kilometrów. E, My jeszcze jedziemy na samym końcu, więc mamy ten problem, że ludzie, znaczy ludzie, po prostu obserwatorzy, kibice, którzy już obejrzeli Rally jedynki na odcinku, to po prostu chcą przejechać na kolejny i my zawsze jedziemy w takim wielkim korku, cały czas mamy P K C na styk, więc musimy działać i na odcinkach, i na dojazdówkach.
Dlaczego nie zdecydowaliście się zgłosić do kategorii W R C trzy? Oczywiście na pewno porównujecie się do stawki w R C trzy, ale skąd taka decyzja?
Myślę, że decyzja jest prosta, nie mamy doświadczenia na szutrach, więc nie mielibyśmy szans z chłopakami, którzy po prostu prawie że na co dzień jeżdżą w J W R C czy no po prostu w Mistrzostwach Świata. E, Dla nas to jest debiut, to jest pierwsza nasza taka runda, więc y, między innymi, ale wiadomo też y, kwestie budżetowe, nie było sensu po prostu.
Jak ważne dla ciebie jest to, że startujesz w takiej imprezie, jaką jest ORLEN osiemdziesiąty Rajd Polski? Najważniejsza impreza sportu motorowego w naszym kraju, jeden z najważniejszych rajdów na świecie, bo to w końcu runda rajdowych mistrzostw świata, a ty jesteś jej częścią.
Tak, no jest mi bardzo, bardzo miło, że mogę tutaj wystartować z najlepszymi załogami na świecie, spotkać y, czy to Evansa, czy to Tanaka, czy to Neuville'a, no po prostu marzenie z dzieciństwa, tylko oglądałem ich zawsze w telewizorze, e, a dzisiaj mogę to sobie spełnić i z nimi pogadać, czy zbić piątkę.